Pamiętacie, jak mówiłem Wam o skandynawskiej giełdzie Nord Pool i o ujemnych cenach energii? Kilkadziesiąt komentarzy było, że to niedorzeczność. To świadczy tylko o popularności niedorzecznych teorii w Polsce i o tym, że energia musi być droga, bo inaczej się nie da. No nie musi być droga, bo da się inaczej i powiem więcej, towarowa giełda energii w Polsce też już coś takiego oferuje. Jest może mniej popularna i te fluktuacje są mniejsze, jak na przykład w Szwecji, gdzie są cztery rejony energetyczne i, i tam na stałe dwa rejony są bardzo, bardzo tanie i tam ujemne ceny są standardem. Tyle, że te ujemne ceny biorą się nie z fotowoltaiki jak u nas, tylko biorą się z nadwyżki mocy z hydroelektrowni. Więc w najnowszym kwadransie gospodarczym mówimy też o towarowej giełdzie energetyki.